Możecie Aurory z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i mamy jedną z dwa tysiące osiemnastego. Pierw lecą z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dwie sztuki. Jedna w bok. No. Dobra. I teraz z dwa tysiące osiemnastego. Zobaczymy, które lepsze. Ta jedna miała mniejsze, ta druga była taka, ale nie, nie były złe, nie były złe. Dobra. dwa tysiące osiemnaście. Zobaczymy. Poszła ładnie. O! Ale powiem ci, podobne.
Podobne.
Podobne. Także jak ktoś kupywał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, podobne. Nie są złe. Cześć. Tam odpala słupuś i lecimy z dużymi single shotami. Ło! O, dwuefektowy, ładny. Tak jak powiedziałem, będę wam dorzucał te filmiki do jakichś krótszych, takie bonusiki, bo zostało nam tych single shotów. Jedziemy. Ło! Ten tu miał, ten tu miał z rury, ten trzy wystrzelił efekty, ale z rury coś pięknego. Trzeci, dobra. Ło! No te to tak, już wszystkie? Dobra. Poczekaj z bonusem, bonus będzie do następnego odcinka. Także... A zresztą dawaj te bonusy, nie będziemy się tryżolić. Tutaj podziękowania dla Kuby, bo tutaj nam on będzie wiedział, o co chodzi. Podrzucił nam te zabytkowe, których już nigdzie nie znajdziecie. Także lecimy z koksem. Zobaczymy. Ale z rurki coś pięknego ten huk. Uwierzcie mi, tego nie będziecie słyszeć, ale z rurki to walnęło.
Poukładane obok
Dobra. Dawaj, dawaj. No, z rury było pierdzielnięcie. Efekcik taki, a bo to był mały. To teraz będzie duży. Aha, no to okej. To ten mały jak tak pieprznął, to ten jak pieprznie, to ino raz. Ło! O skur! O kur! Nie bluźnij, bo dzieci oglądają. O kur! Kuba, co ty masz? Skąd ty masz to? Człowieku, daj trochę. Daj trochę, ja ci mówię. Daj trochę. Dzięki, Kuba, no ten drugi kozacki. Także dzięki za oglądanie, jest tu ekipa, więc strzelamy dalej. Pozdro mordy.